Słuchajcie, kiedy przychodzi sezon taki letni, grillowy, ogrodowy, to u mnie tonami idzie, że tak powiem, masło czosnkowe. Masło czosnkowe w różnych wariantach, ziołowe, z lubczykiem, z dodatkiem czasem bazylii, często też z dodatkiem natki pietruszki, czy po prostu koperku. W zasadzie to, co mam, to daję do środka. Oczywiście podstawą jest dobre masło. A ja mam tutaj, zobaczcie, masło z Krasnegostawu. To masło rzeczywiście ma <laughs> bardzo dobrą sławę w Polsce, dlatego że znam takich osobników, którzy jeżdżą po całej Warszawie czy po swoim mieście i szukają właśnie takiego masła z Krasnegostawu, ponieważ jest bardzo smaczne. Ale oprócz tego Krasnystaw ma jeszcze ciekawostkę. Wydaje mi się, że to jest jedyne na rynku masło serwatkowe. Otóż, kiedy powstaje ser, tak, robimy ser, no to ścina się białko i zostaje serwatka. I w tej serwatce jest też trochę tłuszczu. W związku z tym serwatka jest proszkowana, ponieważ ona jest bardzo niestabilna. Właściwie trzeba by było ją wypić w ciągu 24 godzin, więc z niej robi się proszek serwatkowy. Bardzo bogaty w wapń, w składniki mineralne. W ogóle jak zobaczycie w składzie białko serwatkowe, to znaczy, że ten produkt ma dodatkowe wartości odżywcze. No a z reszty z tego tłuszczu robi się właśnie to masło serwatkowe. I ono jest niezwykle smaczne, dlatego nie użyję tego masła do mojego masła czosnkowego, bo naprawdę ma dosyć taki charakterystyczny, lekko kwaśny smak. Użyję po prostu masła tradycyjnego z Krasnegostawu, a zrobię to w ten sposób, że oczywiście w różnych przepisach jest różnie, ale najczęściej jest tak, że po prostu masło ubija się z czosnkiem i z ziołami. Ja zrobię troszeczkę inaczej, bo uważam, że w maśle należy rozpuścić najpierw wszelkie dobro. Po prostu te wszystkie zioła, ten czosnek, te wszystkie olejki eteryczne rozpuszczają się i oddają swoją moc w cieple. Delikatnie rozpuszczam masło, tak żeby rzeczywiście stało się ciepłe. I do tego masła będę dokładać wszelkie dobro, a mianowicie oczywiście czosnek. Ile tego czosnku? No to zależy, jak bardzo czosnkowe lubimy masło. Może być jeden ząbek. Ja zrobię z dwóch kostek masła, czyli będzie 400 gramów tego masła. No, myślę, że dodam. Ja lubię czosnek, w związku z tym dodam kilka ząbków. Tak jest.
Wszystkie te farfocelki są bardzo ważne, bo w nich jest dużo smaku. Jeszcze trochę. A, teraz mi się ładnie rozpłaszczył. Zawsze się zastanawiam, czy ktoś testuje te narzędzia na przykład do przeciskania czosnku, bo zauważyliście, że <laughs> prawie wszystko zostaje, o, zostają takie duże farfocle, no ale dobra, to też się zje. Dodam jeszcze troszeczkę masła, tak mniej więcej połowę kostki wyląduje w garnku. I teraz będą zioła. A jakie? No tak naprawdę takie, jakie mamy pod ręką. A ja mam tutaj akurat, mam sporo lubczyku. Fajnie, jeśli ten czosnek jest świeży, a nie granulowany, bo granulowany ma zupełnie inny smak i nadaje się raczej do potraw, które będziemy podgrzewać. Tutaj mam natkę pietruszki. No, patrzę, żeby mi się tutaj za bardzo nie spaliło masło, ale bardzo delikatnie, powoli się rozpuszcza i o to właśnie chodzi. I co jeszcze? I jeszcze mam tutaj tymianek, więc też nie zawaham się go użyć. To wszystko razem muszę teraz drobniutko posiekać. Możemy oczywiście takie ciepłe masło zblendować razem z tymi wszystkimi ziołami, ale ja wolę, kiedy jednak na języku te zioła są wyczuwalne, a nie, że jest to takie zupełnie zielone masło. W ogóle do masła smakowego możemy dodawać różne rzeczy. Jakie? Na przykład suszone pomidory, drobniutko pokrojone, dodadzą smaku różnym potrawom, zwłaszcza z kuchni śródziemnomorskiej. Możemy dodawać na przykład ser pleśniowy, też doda bardzo dużo smaku. Możemy dodawać zmiksowane orzechy, wyjdzie nam wtedy masło orzechowe. Możemy dodać cynamon i wtedy mamy masło na słodko, na przykład do pancake'ów czy do innych naleśników. Dobra, słuchajcie, mam pokrojone zioła. Wrzucam je tutaj do środka, jak widać. I teraz wymieszam. Czyli mamy zioła, masło, czosnek. Bardzo zielono jest tutaj w garnuszku. Muszę uważać, żeby tego masła oczywiście nie przypalić, dlatego że masło ma to do siebie, że ma niską temperaturę dymienia. No chyba że jest masłem klarowanym, czyli oczyszczonym z wszelkich białek, brudków i tych wszystkich rzeczy, które palą się na patelni czy w garnku, no to wtedy mogę takie masło klarowane rzeczywiście używać do smażenia. Ok, to już ładnie zaczyna pachnieć, więc teraz dodatki. Oczywiście sól.
Do tego pieprz. Może być też pieprz czerwony. Możemy dodać płatki chili, więc masło będzie miało troszeczkę takiego ostrzejszego pazura. Dobra, bardzo ładnie się to już nam w tej chwili wyłączę. Zobaczcie, przeleję to masło do... O, to jest ta baza. I teraz będę dodawać resztę masła. Co możemy z takim masłem zrobić? Do czego używać masła smakowego? Oczywiście najprostsza sprawa to jest grill. Czyli bierzemy sobie chleb, tostujemy najpierw chleb, a potem smarujemy masłem. Dlaczego? Dlatego, że jeśli posmarujemy masłem chleb i zgrillujemy, to wtedy ta wysoka temperatura spowoduje, że w maśle będą tworzyły się substancje rakotwórcze, a tego nie chcemy. Czyli robimy odwrotnie. Najpierw tostujemy delikatnie, grillujemy, a potem dopiero smarujemy masłem czosnkowo-ziołowym. Dobrze, dołożę jeszcze jedną partię masła pokrojonego. Ja takie masło czosnkowo-ziołowe używam do bardzo wielu rzeczy. Na przykład robię większą partię i używam do ziemniaków, czyli gotuję młode ziemniaki, wyciągam z lodówki takie masło już stężałe, dodaję i mam aromatyczne ziemniaki z czosnkiem i z ziołami. Dodaję do żółtej fasolki. Kiedy nie chce mi się robić bułki tartej podsmażanej na maśle, to wtedy po prostu używam do takiej gorącej fasolki, po prostu wrzucam kawałek masła ziołowego i mam w zasadzie fasolkę gotową. Dobra, włożyłam to tutaj i teraz będę to mieszać troszeczkę. To masło nam się ładnie rozpuści. A jeszcze użyję widelca. Oczywiście możemy też wziąć na tym etapie mikser taki ręczny i trochę to masło ubić. Ono oczywiście zostaje w temperaturze pokojowej tak długo, dopóki jest ciepłe, ale właściwie już jest prawie że gotowe do włożenia do lodówki. I potem po prostu wystarczy przelać czy do słoiczków o takich po prostu, które mają dosyć szerokie denko, żeby łatwo można było to masło wyciągać, albo można zawinąć w takie batony i włożyć do zamrażalnika nawet. Można przelać to masło po prostu w torebki foliowe i poporcjować, a ja przełożę do takiej miseczki, bo to masło zaraz przyjdą pewnie goście i zaraz zniknie. O, zobaczcie, ono się już ładnie tak nam ubija w tej chwili. Ma coraz lepszą konsystencję. I w zasadzie można powiedzieć, że jest już prawie gotowe, ale trzeba spróbować. Jeszcze jest mało słone, ale ogólnie jest już bardzo dobrze. Mieszamy. Już te kawałki prawie się rozpuściły. Masło nabiera jednolitej konsystencji. Jeśli poleży sobie troszeczkę jeszcze w temperaturze pokojowej, to jeszcze te zioła oddadzą swój aromat. Dobre. Dobrze. Ja mam tutaj taką, można powiedzieć, miseczkę, maselniczkę. Przekładam do środka. Och. Zawijam to, przykrywam spodeczkiem albo zawijam w folię. Można też przełożyć do słoiczka i potem jak przychodzą goście, to po prostu wyjmuję z lodówki i mam takie masło gotowe. Albo rzeczywiście można przełożyć do takiego woreczka foliowego. Spróbuję to zrobić. Trzymajcie za mnie kciuki. A, ba, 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 ba. Jest. Zawinę tak za uszy, żebym mogła włożyć. Dobrze. Stój, trzymaj się. Hop. Hop. Można zamrozić w takich pudełeczkach, tak jak kostki lodu i wtedy mamy takie kosteczki. Może nie tyle zamrozić, co po prostu włożyć do lodówki w takiej foremce od kostek lodu i mamy kosteczki. To wtedy, kiedy mamy gospodarstwo mniejsze, na przykład dwuosobowe. O, i w zasadzie można poświęcić dosłownie 10-15 minut i zrobić więcej takiego masła i mieć przez cały sezon, bo masło dobrze zawinięte, dobrze zabezpieczone, można przechowywać w lodówce nawet 4 miesiące. O! I to jest taka porcja, którą można zawinąć, włożyć do zamrażarki i mamy masło ziołowe gotowe. No to jeszcze teraz bazylii nie było tutaj, ale był lubczyk. Położymy tak pięknie, popieprzymy troszkę.
A ja jeszcze spróbuję, wyjem te resztki, czy rzeczywiście było pyszne. A, jeszcze tutaj zapomniałam, że chciałam Wam pokazać, że bardzo prosty sposób, kiedy mamy zrobione masło ziołowe, to możemy mieć bardzo szybko pieczarki z grilla. Wystarczy wyjąć ogonek takiej pieczarki i nałożyć do środka trochę masła ziołowego i proszę bardzo, już możemy grillować. Czy to nie jest proste? To był kanał EkoBosacka. Przepraszam. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. I takie pyszne masło czosnkowo-ziołowe na zaś przygotujcie.